Puk, puk. Kto tam? To ja, Tosia, Tosia Mały Odkrywca. Dzień dobry, kochani. Witamy się z Wami z Tosią i dziś pokażemy Wam, jak z brudnego zrobić czyste. Wiem. A czy Ty masz jakiś pomysł? Co możemy zrobić, żeby brudne zabawki znowu były czyste? Tosia, pomyśl. Masz jakiś pomysł? Mhm. No w zasadzie to jak ja jestem brudna, to idę się po prostu umyć. Bardzo dobrze. Czyli Tosia, potrzebujemy teraz wodę i będziemy myły nasze brudne zabawki. Ale zanim to zrobimy, to jeszcze Wam pokażemy, które zabawki się pobrudziły. Zobaczcie. Tu mm, brudny młotek. Tu mm, mamy brudnego niedźwiedzia. Zobaczcie. Wow. Co my tu jeszcze mamy? Ja nie będę ich dotykać. Nic się nie dzieje, Tosia, ja to wszystko zrobię, ja wszystko pokażę. Tu mamy y, piłę, którą Tosia bardzo lubi i bardzo często się nią bawi. Tu mamy takiego misiaczka. Słyszycie? To jest taki misiaczek grzechotka. I zielona. Co to takiego? Tak, to jest zielona żabka. Uwaga, teraz wszystkie te zabawki będziemy myły. Kochani, przygotowałyśmy z Tosią wszystko to, co będziemy potrzebowały do tego, żeby te brudne zabawki znowu były czyste. I żebym znów mogła się nimi bawić. Tak. Mamy dwie miski i w obu miskach jest po prostu czysta woda. Ale do jednej miski dodamy trochę mydła. Raz, może jeszcze raz. Tak, tak, zrób jeszcze raz, naciśnij jeszcze raz. Dobra, tyle wystarczy. A tu mamy jeszcze ręcznik i na ten ręcznik będziemy po prostu odkładały te mokre zabawki. Uwaga, którą zabawkę myjemy jako pierwszą, Tosia? No nie wiem, e, może żabę? To może, to może weźmiesz tą żabę? Nie, nie, ja nie biorę, bo one są brudne, nie chcę się ubrudzić. Dobra, to ja się ubrudzę. Yy, słuchajcie, popatrzcie, wymieszamy tu troszeczkę.
O, zrobiła nam się piana. I teraz będziemy wrzucać tą pierwszą brudną zabawkę. Pierwsza do kąpania idzie żaba. Uwaga, żaba. Plum. Teraz myjemy tą żabkę. Myjemy, myjemy, myjemy. I wrzucamy ją teraz do tej czystej wody. Papa, żabko. Jako drugą zabawkę weźmiemy na przykład, nie wiem, młotek. Chlus. Myjemy, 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 żeby nie było już więcej mąki. <laughs> Super! Moje zabawki będą znowu czyste! I teraz młotek. Plum! Ląduje koło żabki. Teraz niedźwiedź. Chlus! Niedźwiedź, teraz twoja kolej na mycie. Myjemy, myjemy, myjemy. Wow, popatrzcie, ile piany ma yy, niedźwiadek. Uwaga. Chlus! Teraz zostały nam jeszcze tylko dwie zabawki. O, moja ulubiona piła! Wrzucamy piłę. Myjemy, myjemy, myjemy i uwaga. Chlus! E, to wiesz co? E, ta mąka nawet wcale nie jest taka straszna. To może tego misia ja wrzucę. Dobra, Tosia, skoro chcesz, pewnie. Zobaczcie! <laughs> To, to fajna zabawa! To mycie, to mycie tych zabawek. <laughs> Widzisz, czyli wcale to nie takie złe czasem pobrudzić zabawki, żeby potem można je było umyć. Teraz słuchajcie, myję jeszcze misia dokładnie, dokładnie, dokładnie. I uwaga! Chlus! Teraz tą miskę sobie odłożymy, zobaczcie. Wymieszamy jeszcze dokładnie te wszystkie zabawki, żeby się pozbyć teraz tej piany. I uwaga, zobaczcie. Czekajcie, mam całą mokrą rękę. Możemy teraz normalnie ręką wyławiać te, albo żeby było ciekawiej, ja znalazłam taką łyżkę, to jest chyba taka łyżka do makaronu, ale nieważne. I zobaczcie, możemy wyławiać te zabawki. O, o, o. Pierwszy niedźwiedź. Co tam wyławiamy następnego? O, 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 o. Młotek. Teraz mamy panią żabkę. Teraz mamy misia. Pana misia. O! Nie! To nie był pan miś. A co to było?
To była moja piła! A, faktycznie, to była piła. Tosia, dobrze, że zauważyłaś. Widzicie, pomyliło mi się. A teraz ostatnia. Ło, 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 ta zabawka jest duża i ciężko ją wyciągnąć naszą łyżką. Uwaga, siup. Dobra, zobaczcie. Wszystkie zabawki umyłyśmy. Teraz zostawiamy je po prostu, żeby obciekły, żeby ta woda sobie obciekła i one będą za chwilę znowu czyściutkie, suchutkie i piękne. Kochani, to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to koniecznie zostaw kciuka w górę i subskrybuj nasz kanał. A my żegnamy się już z Wami z Tosią. Do zobaczenia. Buziaczki! Pa, pa!